I am a man with a heavy heart, and I dare not turn the pages, riding with automatic self-destruction. It's a blind faith, a cruel waste, one bitter taste. So I know I need this sweet sensation.
No na pewno początek meczu widać było w wyniku, że nie będzie łatwo, ale z biegu na bieg zawodnicy nasi się poprzekładali odpowiednio, że im pasowało ze startu i to było właśnie największym kluczem do zwycięstwa. No pech, że i Jędrzejak się potłukł, no a przede wszystkim Świderskiego szkoda, no bo na pewno już w tym roku nie wyjedzie i nie da się ukryć, to jest ciężko walczyć wtedy, jak nie ma kim się. Na pewno nie wiem, czy WTS, czy Piotrek poszuka kogoś, bo czy ZZ, no to już sprawa tutaj miejscowych. Nasi chłopacy no, stanęli na wysokości zadania, każdy z nich wiedział, o co jedzie i tutaj gratulacje dla nich przede wszystkim za dobre widowisko. Gdyby nie te upadki dwa takie pechowe, no nawet całkiem dobre by były zawody i oni by na pewno nie oddali tak pola, bo jednak tych dwóch zawodników brak pełnosprawnych jest i też widoczny w wyniku.
Zmienimy dzisiaj kolejność. Teraz zapytamy Ryana Sullivana, jak dzisiaj się czuł, bo zapewne mają Państwo wiele pytań do menadżera Sparty, więc zostawimy pana Piotra na sam koniec. Ryan, how do you feel today on here in Wrocław today? 14 points, it's great result for you and the rest of the team very good from the Holta, Adrian Miedziński, and do you feel you can riding with Toruń in grand final in the Speedway Ekstraliga in this year?
Yeah, I think so. We have a good team, and It was still a tough match today. I think you guys had a few engine failures. You were unlucky with Swiderski, and wishes from our team to Swiderski. He's a nice guy, and no one likes to see him a crash like that. But we came here, we wanted to win, we wanted to get the best score we could, and everyone, we won as we ride as a team, and we won as a team.
Ryan podkreśla, że są drużyną i to jest najważniejsze. Oczywiście jest zadowolony ze swojego rezultatu, 14 punktów, ale również z rezultatu swoich kolegów, ale jak Państwo słyszeli, podkreśla również to, że nie tylko tutaj miejscowi przejęli się upadkiem Piotra Świderskiego, ale także nasi goście byli świetnie dysponowani, ale oczywiście takie sytuacje, jakie miały miejsce z upadkami czy Tomasza Jędrzejaka, czy Piotra Świderskiego, poruszyły również Ryana Sullivana i jego kolegów. A teraz przejdziemy do Piotra Barona. Panie Piotrze, ciężkie spotkanie dla Sparty i to nie tylko pod względem sportowym, bo okraszone tymi nieszczęśliwymi wypadkami. Proszę o, bo na pewno wszyscy są zainteresowani, jak sprawa wygląda na tą chwilę. Tomka widzieliśmy w akcji. No, co możemy też powiedzieć o Piotrku, jeżeli coś wiemy.
Więc tak, może najpierw gratulacje dla Torunia, panie Janku, naprawdę wielki szacun, bo pojechaliście świetny mecz, natomiast u nas, jak Państwo widzieliście, troszeczkę mieliśmy pecha, upadł Tomek Jędrzejak i tak naprawdę wszystko od tego się zaczęło, bo po drużynie gdzieś tam lekko powietrze zeszło. Na to wszystko jeszcze Piotrek Świderski i to nie jest tak, że nam się przewrócił zawodnik. Przede wszystkim jest to nasz przyjaciel, z którym pracowaliśmy bardzo ciężko i bardzo nam szkoda. Pojedziemy za chwilę do szpitala, będziemy wiedzieli, co się dzieje. Z całą pewnością będzie miał również najwyższą opiekę, jaką tylko możemy mu załatwić. A na tą chwilę przypuszczenia są takie, że Piotrek ma złamane kości podudzia, być może jeszcze żebra i być może, że tych złamań jest jeszcze więcej, ale to wszystko będziemy wiedzieli za kilka godzin. Natomiast na tą chwilę takie suche informacje to podudzie i żebra. A przy okazji jeszcze przepraszam, bo to nie jest tak, że chłopacy nie chcieli tutaj przyjść, ktoś od nas, ale też obiecaliśmy sobie, że ten sezon chcieliśmy godnie pojechać i podziękować naszym kibicom. Pod trybuną jest takie małe pożegnanie. Także to nie brak odwagi, że przegraliśmy i ich tutaj nie ma, także chyba to na tyle by było.
Jeżeli są jakieś pytania do obecnych, to bardzo proszę.
A lider zespołu Bjerre trzy razy przyjechał na ostatnim miejscu. Wyglądało tak, jakby ostatni występ, jakby poddawał się bez walki. Jeżeli lider zespołu w ten sposób podchodzi i traci więcej niż połowę punktów, no to Tak?
To może tak, liderem w tym zespole, jak Państwo wiecie, według statystyk jest Maciej Janowski. Kenneth miał być liderem. Niestety jedzie w tym roku nie najlepiej. Miał kilka meczy, gdzie pojechał fajnie, ale też jest kilka meczy, gdzie się nie spisał dobrze. Na pewno starał się jak mógł, tym bardziej niestety ze Szwecji jechał na kołach i bardzo był przemęczony, bo jakby nie patrzeć, jeżeli się siedzi 20 godzin w samochodzie, to trudno być niezmęczonym i myślę, że ta słabsza postawa Kennetha też dzisiaj na to wpłynęła właśnie, że tak jechał, ale może usprawiedliwienie małe, bo dzisiaj jechaliśmy na zupełnie innym torze, nie chcieliśmy robić takiego toru, jakie robiliśmy cały sezon.
Holger jechał?
Przede wszystkim chcieliśmy zrobić widowisko, o czym mówiliśmy wcześniej. Chcieliśmy podziękować kibicom i stąd ten tor był twardszy, walki trochę było, szkoda, że te nieszczęsne wypadki, ale myślę, że żeście Państwo zauważyli ambicje naszej drużyny, przede wszystkim Tomek Jędrzejak tak naprawdę to jedzie w tej chwili do szpitala, mimo to chciał pojechać, chciał spróbować dla drużyny. Dla mnie to jest chyba największy sukces w pracy, to, że mamy tak ambitny zespół i naprawdę próbował dzisiaj pojechać z świetnym przeciwnikiem, najprawdopodobniej mistrzem lub wicemistrzem Polski.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Pytanie do Ryana Sullivana. Kiedy przeniesie się po prostu do Wrocławia, bo jeździ tutaj jak szatan i rzadko kiedy jakieś punkty traci.
Maybe in the future you will ride in here in Wrocław.
Have you understood Yeah. You never know. But I live in Toruń, I'm happy there. My contract finishes at the end of this year, but I'm hoping it'll be resumed.
Next time. Ryan jest zadowolony, ale kontrakt kończy się po tym sezonie, więc wszystko jest możliwe.
How do you feel today about this meeting?
It's difficult to feel something because I did a pretty good meeting with 6 + 2, and <laughs> but we lost the meeting, so it's pretty sad anyway.
Okay, have you seen the two accidents with Jędrzejak and with Świderski? I know you was in the heat with Jędrzejak, so you couldn't see it exactly, but with Świderski, do you know anything?
I don't know anything about Świderski really, but it was a really, really nasty crash he did, and his first corner in speedway is always very tough, and it was bad luck that bike hit the air fence before him, so I think he hit the fence behind. So hopefully Piotr will be okay and he can keep on racing this season.
Okay, so do you think it was anybody's fault?
No, not really. You know, it's always tough in the first corner, and unlucky that Holder hit Bjerre's back wheel and came out of shape. But no, nobody blames Holder. You know, it's racing we're doing here, and sometimes this just happens. You know, it's just bad luck.
Okay, so what about the next meeting in Toruń? What can you say about this?
It's going to be tough, and you know, very tough for us because we lose at home. But we can go to Toruń without the pressure and just try to do as good meeting as possible, and hopefully we can win that one and keep our proud.
Okay, so last question. Last time in Toruń you've got horrible accidents. Do you feel any fear, any doubts? Do you have any doubts about this meeting?
No, not really. You know, I had a few <laughs> bad meetings in Toruń, I can tell you that, with bad luck. It's just a hard place to go to, <laughs> and hopefully I can keep fit and do a really good one in Toruń this time and break the sweet I have there.
Okay, so I wish you no injuries and good hits. Thank you very much. Hello, Kenneth. First question. The hit with Świderski and his horrible accident, horrible crash. What can you tell about this?
I don't know. I was in the race, so I didn't see it, so I don't know.
Okay, so do you think the spirit in you as a team was weaker after those two horrible accidents?
No, I don't think so. But to miss Świderski in the team and we're getting beat big time, so it's always hard. But you know, we always stick together and try our best.
Okay, so in general, what can you see? What can you tell about your disposition, about your scoring today? How did you feel?
I don't know. For my first place, my engine stopped, and but then I only got, I think, 8 points, so that's not enough. But that's the way it went.
And why you retired in your one race?
I just told you, my engine stopped.
Okay, I see. The next meeting in Toruń, what can you say about this meeting? I know it will be hard, it will be tough to manage, you know, to get these guys, but what can you tell about this? How do you feel on this track?
Well, I feel okay there, and it's going to be hard, but you know, we have to go there and just try our best to see what happens.
Okay, thank you very much. Goodbye. Hello, how do you feel after your first meeting in Wrocław?
Well, I feel pretty good. I know it would be a tough match against Toruń. They've been really strong this year, but unfortunately only got one heat, and we had a bad night all team. I mean, Sivinski's injured for the season and a couple of bad luck here and there, but
Okay, so do you think, have you seen this horrible accident, and do you think it has any influence on your spirit? I mean team spirit.
yeah, of course. I mean, it's not nice to see a teammate go out in an ambulance. I mean, that pretty much took the spirit out of the team. But I think we hold it pretty much together, but we have a tough meeting in Toruń now.
All right, so have you ever raced on the track in Toruń?
No, I've never been to Toruń, but I hear it would be quite nice, so I'm looking forward to go there.
Okay, I see. And how do you find yourself in the team? What can you tell about team spirit and the atmosphere here?
Well, it's hard to get into a team this late in the season, but I think everybody's all right. I mean, we got a good captain in Kenneth, and we got some good riders, so no problem there. And the spectators tonight was awesome, even though we didn't put on the best show.
Okay, so the coach said that you will be in the next meeting with Toruń.
Yeah.
Okay, great. So maybe next season you will be from the start with us.
Well, we have to depend on how I do next time and how everything works out this winter, but I hope to be back next year.
Okay, thank you very much and good luck.
Dzień dobry, przed nami Henryk Jasek, trener zdziesiątkowanej dzisiaj wrocławskiej Sparty. Panie Henryku, co dalej?
No powiem tak, dzisiaj tak nas trochę, kurczę, taki pech, nie, bo i przede wszystkim Piotra takie nieszczęście tam spotkało, nie, i co dalej, no musimy zobaczyć, bo jeszcze no, na dzień dzisiejszy z Piotrem teraz co było diagnoza, no to złamanie, ale teraz jakie, czy skomplikowane, czy nie, zaraz będzie wszystko wiadomo, bo Piotr pojechał tam teraz do szpitala zobaczyć, nie, i ten, no dzisiaj troszkę pecha, no, mamy.
Panie Henryku, kolejny dzisiaj nieszczęśliwy upadek Tomek Jędrzejak. Co z Tomkiem? Tomek pojechał ponoć na badania do szpitala. Czy może pan to potwierdzić?
Nie, Tomek jest tutaj z nami, ma kolano trochę stłuczone, ale obłożyliśmy mu lodem, nie, prawda, i tego także. Tomek ma tylko troszkę, jest potłuczony, ale jest cały.
Kolejny potłuczony w zeszłym tygodniu w meczu Ligi Angielskiej Maciek Janowski. Co z Maćkiem?
Maciek jest, wiadomo jak to na żużlu, nie, przy takiej wywrotce zawsze jakieś tam potłuczenia, ale jest, dzięki Bogu, jest cały, nie, wszystko dobrze.
No po trybunach, gdzie siedzieliśmy, już kilku malkontentów stwierdziło, że nie mamy składu na Toruń i czeka nas walkover w Toruniu.
Nie, bo prawdopodobnie zobaczymy, pojedziemy z Zetką, może coś trzeba będzie wymyślić, żeby walkowera nie dać.
Czyli Spartanie walczą do końca, nie poddają się.
Walczą do końca oczywiście.
I tym optymistycznym akcentem zakończymy. Dziękujemy bardzo, panie Henryku, i powodzenia, i pozdrowienia dla chłopaków.
Dziękuję bardzo, również pozdrawiam.
Do widzenia.
Do widzenia.
Maciek Janowski, najlepszy junior wrocławskiej Sparty, najlepszy junior w Polsce i miejmy nadzieję wkrótce najlepszy junior na świecie. Maćku, ostatnio trochę nam stanęły serca po twoim upadku w czasie zawodów za granicą. Jak twój stan zdrowia?
Nie, jest okej, jest okej, ja czuję się bardzo dobrze i tak naprawdę nie mój teraz stan zdrowia jest najważniejszy, tylko stan Piotrka, który bardzo, bardzo uległ ciężkiemu wypadkowi, więc mam nadzieję, że jak najszybciej wróci do zdrowia i na pewno pojedziemy, odwiedzimy go wszyscy do szpitala.
Za tydzień mecz w Toruniu. Możemy pospekulować, co się będzie działo.
Będziemy walczyć tak jak zawsze. No. Dzisiaj no, mieliśmy dwa takie konkretne, bardzo, bardzo mocne upadki i Tomka, i Piotrka, które gdzieś tam nas na pewno troszeczkę wybiły, chociaż Chociaż tak naprawdę bardzo ciężko się rywalizuje z Toruniem, bo oni tam wszyscy zasuwają, więc nie ma jakiegoś tam słabego punktu, więc było ciężko. Staraliśmy się jak mogliśmy, no nie wyszło dzisiaj.
Maćku, za 2 tygodnie kolejny finał Mistrzostw Świata Juniorów. Jak oceniasz tor, na którym będziecie jeździć?
No cóż, no to będzie taki sam dla wszystkich, więc dam z siebie wszystko tak jak zawsze.
Także wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Dzięki. Mateusz, miał być trochę radości, miał być wygrany mecz, a kto miał w nas strzelać, ale niestety nie wyszło jak wyszło. Nie zmienia to faktu, że życzymy wszystkiego najlepszego. Jak najwięcej lat w Sparcie. Mistrza świata. A, no i wielu udanych festynów ze Spartanami. Także wszystkiego dobrego, Mateusz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Mateusz! Dzięki.